Jeszcze tak dla zakończenia poprzedniej katechezy kilka takich ostatnich spraw jeszcze o doskonaleniu się w cnocie roztropności. Święty Alojzy powtarzał takie słowa quid hoc ad aeternitatem, czyli czymże jest to wobec wieczności. I tutaj ojciec Tanqueray właśnie pisze o takich złudnych radościach tego świata, po których często żal następuje i niczym są w porównaniu do wieczności. Tutaj pisze to w kontekście energicznej takiej walki z roztropnością ciała. Bo nieraz rzeczywiście dążymy, pragniemy różnych rzeczy, nieraz bezmyślnie ich pragniemy, a właśnie powinien nam zawsze przyświecać ten cel, cóż to jest do wieczności. Czy warto spalać się, można powiedzieć tak, mordować, zabijać, zamęczać się w pogoni za jakimiś dobrami, najczęściej materialnymi. Cóż to jest do wieczności? Czy rzeczywiście warte jest zachodu to, za czym biegnie świat, to, za czym my pragniemy? Czyli te słowa świętego Alojzego też warto sobie powtarzać, nie? Cóż to jest w stosunku do wieczności? Czy rzeczywiście jest to warte zachodu i warte mojej energii, żeby za tym podążać? Kolejna sprawa. Zawsze trzeba starannie odrzucać wszelką chytrość, oszukaństwo, podstęp, nawet gdy chodzi o cel godziwy. Ojciec Tanqueray przypomina prawdę, o której my nieraz zapominamy, że cel nie uświęca środków. Nie może być tak i nie wynika to z żadnej roztropności, że gdzieś tam może coś tam skłamiemy, jakiś grzech popełnimy, żeby osiągnąć jakiś większy, lepszy cel. Zasada teologii moralnej mówi wprost, że cel nie uświęca środków. Nie można wybrać jakiegoś mniejszego zła, żeby osiągnąć jakieś dobro. Nie wolno tak myśleć. I tutaj roztropność nadprzyrodzona właśnie będzie kazać nam unikać nawet najmniejszego zła. Kolejna sprawa, też dosyć ważna, ona trochę już było to już powiedziane, że prawdziwa roztropność będzie walczyła z uprzedzeniami.
Ponieważ my nieraz budujemy sobie obraz jakiejś osoby w oparciu, no może o jakieś zdarzenie, o jakieś takie zachowanie, które może tak naprawdę być tylko jednostkowe, albo może coś opacznie żeśmy możemy zrozumieć, albo tylko jakiś fragment życia tego człowieka żeśmy zobaczyli, on zaważy jakby na całą osobę. Nikt z nas nie chciałby być traktowany właśnie z uprzedzeniem, że ktoś coś tam żeśmy powiedzieli, może tego żeśmy żałowali, się z tego wyspowiadali, nawet tacy nie jesteśmy, nawet nie wiemy skąd to przyszło, żeśmy coś powiedzieli, jakąś głupotę, no ale się stało. No i ktoś zapamięta tylko ten jeden fragment i będzie tak patrzył na nas, na całokształt naszego dorobku, na całokształt naszego życia. No jest to nieuczciwe i niesprawiedliwe, byśmy mogli powiedzieć, ale my też nieraz tak patrzymy na innych. Dlatego tutaj roztropność każe nam rzeczywiście schować uprzedzenia do kieszeni, bo one no, mogą być właśnie nieraz błędne. I mogą wprowadzać tak naprawdę no, kłopoty, nawet mogą prowadzić do grzechu, bo nawet możemy coś powtarzać później o tej osobie, tak? To jedno wstydliwe wydarzenie, które się wydarzyło, jedno na całym świecie, ale my tylko jedno żeśmy zapamiętali i teraz będziemy rozpowiadać i będziemy tak naprawdę też i godność tej osoby niszczyć, a taka prawda nie jest i będziemy powtarzać tak naprawdę nieprawdę. Unikać chwiejności. I dlatego ojciec Tanqueray, mówiąc o unikaniu chwiejności, tutaj podkreśla jeszcze raz rolę kierownika duchowego. No, zdarzyło się na przykład, nawet nie raz, bo to dotyczy najczęściej skrupulantów, czyli osoby, które tak drobiazgowo rozpatrują swoje grzechy, co jest grzechem, co nie jest grzechem, co jest grzechem śmiertelnym, co jest grzechem powszechnym, nie radzą sobie całkowicie z tym i tak naprawdę prawie nigdy nie chodzą do komunii, a codziennie by się spowiadali i nawet kiedy się wyspowiadają, znowu taka gonitwa myśli powoduje, znowu gdzieś tam roztrząsa kolejne, kolejne i kolejne sprawy, to strasznie utrudnia życie, a szczególnie duchowe. No i takie osoby nieraz no, nie chodzą do komunii, bo proszę księdza, no ja się spowiadałem, ale wyszedłem z konfesjonału, znowu mi coś się przypomniało, albo znowu coś pomyślałem, no i teraz ja nie wiem, czy ja znowu popełniłem grzech, czy mam wrócić po minucie do konfesjonału, czy mogę iść do komunii, no i nie poszedłem do komunii.
Skrupulanctwo jest to choroba, tak? Którą się na sposób duchowy leczy, a wśród nich to jest właśnie unikanie tej chwiejności poprzez trzymanie się jasnych wskazań i rad stałego spowiednika. Bo na przykład spowiednik może powiedzieć tak. Jeżeli masz iść do komunii i teraz tak, jeżeli wiesz na 100%, że popełniłeś grzech śmiertelny, to do komunii nie idziesz. A jeżeli masz wątpliwość, to masz nakaz zawsze iść. I spowiednik może nakazać taką rzecz. Bo jeżeli masz wątpliwość, to nie wiesz, czy popełniłeś grzech ciężki. Dlatego posłuszeństwo spowiednikowi może także leczyć nasze duchowe choroby. To są pewne ustalenia, pewne zasady, które się podejmuje. To tak jak przychodzi się do lekarza i również przyjmuje się zasady, które mają właśnie nas leczyć, tak? Czy styl życia, czy jakieś zabiegi, czy przyjmowanie lekarstw, czy ćwiczenia jakieś ortopedyczne i tak dalej. I kiedy je zachowujemy, tak trzymamy się słów lekarza, to rzeczywiście wszystko jest dobrze. Jeżeli zbaczamy z tej drogi, na nowo rozpoczynają się problemy. Dobrze. To teraz przejdziemy do kolejnego tematu, kolejnej katechezy i pochylimy się nad istotą sprawiedliwości. Cnota sprawiedliwości. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, zapisuje święty Mateusz. A więc błogosławieni są ci, którzy starają się o tę cnotę, którzy chcą być sprawiedliwi. Ale co to jest tak naprawdę ta sprawiedliwość? Czym ona jest, jak się przejawia, jak o nią się dba? Ojciec Tanqueray pisze, że sprawiedliwość, podobnie jak te poprzednie, jest to cnota obyczajowa, jest to cnota nadprzyrodzona i również z pobudek Bożych my też inaczej będziemy patrzeć na sprawiedliwość. Na czym ona polega? Skłania naszą wolę do stałego oddawania drugim wszystkiego, co im się ściśle należy. I ta cnota sprawiedliwości będzie miała różne przejawy, ponieważ możemy oddawać to, co się słusznie należy ludziom, samemu sobie, ale także i Panu Bogu. Czyli tu będą już tak naprawdę inne cnoty wchodzić, tak jak na przykład cnota religijności, która wypływa z cnoty sprawiedliwości, gdzie w sposób słuszny oddajemy sprawiedliwie Panu Bogu to, co się Jemu należy. Nasze życie, naszą wolę, nasze akty religijne, nasz czas, nasze modlitwy i tak dalej. Ale to zostawimy na następny raz, na dalsze katechezy.
Siedzibą tej cnoty jest wola. Tak jak w przypadku roztropności siedzibą cnoty roztropności był rozum, tak siedzibą właśnie sprawiedliwości jest nasza wola, no w sposób zrozumiały, bo musimy chcieć oddawać tę sprawiedliwość. Musimy chcieć jakby pokazywać, ukazywać przejawy tej sprawiedliwości. I zadaniem tej sprawiedliwości jest regulowanie ścisłych obowiązków naszych wobec bliźnich, czyli regulacja właśnie tych stosunków społecznych. Sprawiedliwość oczywiście zarówno w życiu naszym osobistym, jak i w życiu społeczeństwa oczywiście ma kluczową rolę, bo przecież wprowadza ład, wprowadza pokój, wprowadza porządek w naszym życiu. I to życiu, mówię, osobistym, w życiu tutaj wspólnotowym między ludźmi, ale także i w szerszym znaczeniu, jeżeli chodzi nawet i o całe państwo, czy o cały Kościół. Polega to na szanowaniu przysługującym każdemu prawa. Dlatego tutaj w interesach, jak podaje ojciec Tanqueray, panuje uczciwość, nie dopuszcza do oszukaństwa, roztacza opiekę nad prawami maluczkich i pokornych, hamuje łupiestwo i niesprawiedliwe zakusy silnych i tym sposobem wprowadza ład do społeczeństwa. To są właśnie przejawy sprawiedliwości. I zobaczcie, że jeżeli chodzi o sprawiedliwość w porządku nadprzyrodzonym, jest to też jakaś łaska Ducha Świętego, że my chcemy zawsze w stosunku do każdego bliźniego zachowywać jego prawa. Świat tak naprawdę chce gwałcić prawa człowieka. Rządzi nieraz silniejszy, rządzi nieraz bogatszy, rządzi nieraz bardziej wpływowy. I oni się kierują tak naprawdę ludzie swoimi interesami, swoim zyskiem. Natomiast my, jeżeli chcemy doskonalić w sobie cnotę nadprzyrodzonej sprawiedliwości, my będziemy tak naprawdę niezależnie od statusu społecznego, niezależnie od jakichkolwiek innych ograniczeń, będziemy starali się o oddanie sprawiedliwości każdemu człowiekowi. I to jest właśnie prawdziwa cnota sprawiedliwości, że bez oglądania się na cokolwiek chcemy oddawać to, co się każdemu należy, niezależnie tak naprawdę od naszych upodobań. Sprawiedliwość można podzielić tak naprawdę na dwie rodzaje, na sprawiedliwość ogólną i sprawiedliwość szczegółową. Pierwsza z nich, czyli sprawiedliwość ogólna, Na czym polega? Mianowicie opiera się na dokładnym zachowywaniu prawa. I tutaj mówimy o prawie i w rozumieniu kościelnym, tak, jest to prawo Boże, są to przykazania kościelne, ale także i prawa społeczne, które regulują nasze życie, no, konstytucja, prawa, które są tutaj stanowione przez tych, którzy nad nami rządzą. I tutaj też jakby kilka rzeczy trzeba byłoby zrozumieć, jak kształtować swoją cnotę sprawiedliwości, jak to wygląda w stosunku także do cywilnych ciężarów. Cnota sprawiedliwości obowiązuje nas właśnie do uznania wszelkich dobrodziejstw otrzymywanych od społeczeństwa poprzez ponoszenie sprawiedliwych ciężarów, które ono na nas wkłada i przez oddawanie mu tych zasług, których od nas się spodziewa. A ponieważ dobro ogółu ważniejsze jest od dobra jednostek, są wypadki, w których obywatele powinni oddać cząstkę dóbr swych lub osobistej swobody, a nawet swe życie narazić w obronie społeczeństwa. Czyli z religijnego punktu widzenia oddanie części swoich dóbr, mówimy tutaj cały czas o normalnej sytuacji, o sprawiedliwym prawie, że czasami rezygnujemy z dobra swojego, z dobra jednostki dla dobra ogółu. No na przykład, nie wiem, no możemy się zgadzać, możemy się nie zgadzać, tak mi się teraz przypomniało, no nie wiem, no trzeba zbudować szkołę albo szpital. No to rezygnujemy z dobra jednostki, no i likwidujemy rodzinne ogródki działkowe, tak? Bo w tym wypadku można rzeczywiście pozbawić jednostkę dobra dla dobra ogółu, dla no, gdzieś tam no, dla dobra innych ludzi. No też w przypadku wojny, też tam kilka lat temu mieliśmy akcję spisywania samochodów tam powyżej jakiejś tam pojemności, czy z napędem na 4 koła na wypadek wojny. No, że gdyby trzeba było obronić ojczyznę, no to też no, w świetle prawa można pozbawić jednostkę dobra, bo można zabrać mu ten samochód, który będzie wykorzystany na cele militarne, tak? Czy no nie wiem, no, pozbawienie kogoś na przykład prawa, no bo w przypadku zagrożenia ktoś na wielkiej powierzchni będzie musiał udostępnić, bo trzeba będzie zrobić szpital polowy. Albo też jest tutaj mowa no wprost już tak naprawdę o obronie społeczeństwa, obronie ojczyzny, bo jak wybuchnie wojna, no to ogranicza się wolność, tak, mężczyzn, bo nie mogą wyjechać za granicę, muszą służyć państwu, muszą służyć obronie ojczyzny i tak dalej, i tak dalej. No są to tak naprawdę obowiązki, na które musimy się zgodzić ze względu na sprawiedliwość, sprawiedliwość ogólną.
Dla ogółu społeczeństwa, a tak naprawdę realizując też i tutaj sprawiedliwość szczegółową, bo to wszystko dzieje się dla obrony jednostki. Natomiast sprawiedliwość szczegółowa mówi o prawach i obowiązkach obywateli między sobą. I mówi tutaj tak naprawdę wprost o szanowaniu prawa własności, o dobru ciała, o dobru duszy, o prawie do życia, o prawie do wolności, o czci i dobrej sławy. I tutaj tak mi się teraz przypomniało w stosunku do no, tych modnych ostatnio czarnych marszów i prawie kobiet, tak, do stanowienia o sobie, ale też wtedy nikt nie zauważał jednej bardzo ważnej rzeczy, że trzeba też wystąpić w prawie obrony tych poczętych dzieci, tak, które matki chciały zabić w czasie aborcji. No tutaj tak naprawdę jeszcze wchodzimy w przestrzeń ideologiczną, bo większość tych, którzy strajkowali, nie uważali życia poczętego za życie. Natomiast tutaj mówiąc już rzeczywiście o sprawiedliwości szczegółowej, o sprawiedliwości prawie do życia każdego człowieka, no to też nikt nie stał, znaczy no, tak naprawdę strona kościelna, tak, i różne organizacje stawały tak naprawdę kontra tych czarnych marszów i wtedy no jakby mówiono wprost i przypominano, no tak, kobiety mają swoje prawa, ale my stoimy w prawie obrony tych dzieci, które się poczęły i my chcemy, żeby one też miały prawo do życia, żeby miały prawo do narodzin i że tutaj nikt nie staje w ich obronie, co jest niesprawiedliwością. Jest czymś sprzecznym z cnotą sprawiedliwości, tutaj akurat szczegółową, bo ona reguluje właśnie obowiązki względem nas, względem ludzi. Zastosowania, jeżeli chodzi o cnotę sprawiedliwości. Ojciec Tanqueray podaje na samym początku, że najpierw szanować trzeba prawo własności, w tym co dotyczy dóbr doczesnych. I tutaj posługuje się no, takim chyba oczywistym przykładem, a może nieoczywistym, mianowicie, że trzeba unikać drobnych kradzieży i uczyć tego także dzieci od samego początku. Bo nieraz tak jest, że no nie wiem, jestem, nie wiem, no w pracy, tak, jestem kucharką i no nie wiem, zostało jedzenie, czy jakieś tam produkty zostały i tak dalej, i tak dalej. No i wynoszę z pracy, no nikomu nie mówię i tak dalej, i tak dalej. No tak naprawdę, gdybyśmy się nad tym zastanowili, no to w sumie, no to jeżeli ma coś wylądować w koszu, ma być zmarnowane, no to się zabiera do domu, tak. Natomiast sprawa no ogólnie jest troszeczkę śliska, no ponieważ no to jedzenie do kogoś należy.
Tak, bo my u kogoś pracujemy. Ktoś kupuje te produkty i dla niego wykonujemy tę pracę, dla niego usmażymy 100 kotletów, tak, i zostaną 2. To czy ja mogę uznać, że te kotlety już nie należą do tej osoby, która je kupiła i nam je zleciła i zapłaciła za ich usmażenie i możemy je zabrać bez pytania, bez uregulowania, a chyba że zjeść na miejscu, tak.
Zjeść na miejscu.
Tak właśnie. Lepiej, żeby nam brzuchy pękły, niż dary Boże się zmarnowały, tak?
Nie wynosić.
<laughs> Jak ktoś to kiedyś powiedział. Ale to doskonale wiemy, jak to wygląda. No, różnych zawodów można się czepiać, za wyjątkiem nauczycieli, bo to jest jedyna nacja, która raczej z domu wynosi do szkoły, niż ze szkoły do domu, jak to ktoś się śmiał, tak?
Czyli okrada domowników.
<laughs> Tak, tak, no ale swoje wynosi, tak? No chyba że rozdzielność się ma majątkową, jest podzielone, tak? Że jedna cebula żony, druga cebula męża, tak? Natomiast no, w różnych nacjach, niezależnie gdzie się pracuje, no mogą być ciągotki, tak? Do wynoszenia od najmniejszych do największych rzeczy, od spinacza po, nie wiem, drukarkę, tak? No bo stoi nieużywana i tam się marnuje i kurzy, tak? No już tak przyrysowując, ale tutaj ojciec Tanqueray pisze, że dla pielęgnowania nadprzyrodzonej cnoty sprawiedliwości powinniśmy unikać jakichkolwiek kradzieży. Nawet tych najdrobniejszych. Bo to, co mówiliśmy na początku, duże rzeczy robią się z małych. I dlatego powinniśmy unikać i uczyć tego dzieci. Bo nieraz dzieci też no, pewnych rzeczy nie rozumieją, tak? I gdzieś tam gdzieś to zabierze, gdzieś weźmie i tak dalej. Że dzieciom w porę nie będziemy tego tłumaczyć, że to jest złe, że tego nigdy nie wolno robić, nie wypracowujemy w nich cnoty sprawiedliwości, tej nadprzyrodzonej. Dlatego nad tym trzeba uważać, a nieraz jest tak, że dzieci nieraz widzą, tak, a mama coś przyniosła z pracy i znowu przyniosła i znowu. Dzieci na początku się nie interesują, nie zastanawiają, tak, ale później, kiedy są starsze, mówią tak, no skąd to mama przynosiła, tak, no chyba kradła, zabierała, tak. No nie wiem, czy tak szef pozwala wszystko przynosić z pracy, nie? Także no nie wiadomo. Dlatego tutaj jakby na samym początku o tym się mówi, żeby wzbudzać już w dzieciach, uczyć od początku, tak jak to nazwał ojciec Tanqueray, instynktowny wstręt do najmniejszych nawet niesprawiedliwości. Bo to jest już jakaś niesprawiedliwość, że my przywłaszczamy sobie coś, co do nas nie należy. A przywłaszczamy sobie wtedy, kiedy bierzemy cudzy przedmiot bez pytania.
Niezależnie jaki on jest. No bo teraz wyobraźcie sobie, że otwieracie biuro w tym budynku, tak? Kupujecie 5 biurek, 5 drukarek, w szufladach tego biurka będą no, różne artykuły biurowe i tak dalej, i tak dalej. No i czy byście się nie złościli, jak w kółko trzeba je kupować, tak? No co wy robicie? Jecie te kartki, tak? Czy nie wiem, jecie te spinacze, no ciągle nie ma, tak? Ciągle one znikają, no każdy by się zdenerwował, a już kiedy my rzeczywiście patrzymy, no to czujemy się jakoś usprawiedliwieni, o, bo tyle tutaj tego jest, że no może tyle tego jest, może nie wiem, się marnuje, ale to są czyjeś pieniądze, to nie jest nasza własność i dlatego powinniśmy zawsze, zawsze dbać o to, żeby mieć samemu ten taki instynktowny wstręt do najmniejszych nawet niesprawiedliwości. Lepiej się nie plątać, tak? Jak już, to zawsze można się zapytać, ustalić z przełożonymi, szefie, no nie wiem, no to może będziemy mniej tych kotletów robić, bo one zawsze zostają, tak? No przecież to szkoda wyrzucić, czy co mamy z nimi zrobić, no przecież nie wypada wyrzucić, tak? Może je weźmiesz, może my możemy wziąć, może coś tam, tak? Do jadłodzielni zanieść, czy gdziekolwiek, no. No tu są jakby, jeżeli chodzi o żywność, to są sprawy, że tak powiem, no myślę, że do dogadania, no ale takie przynoszenie rękawiczek, maseczek, długopisów, spinaczy, koszulek i tak dalej, no to już są rzeczy tak naprawdę no jednoznaczne, tak, by trzeba było powiedzieć. Dlatego tutaj trzeba na to uważać, nawet na te najmniejsze rzeczy. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o kształtowanie w sobie cnoty sprawiedliwości, to odczuwanie należnego wstrętu do zaciągania długów, jeśli się nie jest pewnym, że będzie je z czego oddać. Bo nieraz zbyt lekkomyślnie zaciągamy długi. Jeszcze nie mamy planu, jak tę płatę zorganizować, ale no niestety może się skończyć tak, że nie będziemy mogli dotrzymać tej sprawiedliwości, żeby ten dług oddać. Tu oczywiście pewnie nie chodzi o ten dług bankowy, bo bank sobie poradzi bardzo szybko, tak, z dłużnikiem, bo to zaraz przyjdzie komornik i tak naprawdę ten dług odzyska, ale nieraz zaciągamy długi u ludzi, u znajomych, u przyjaciół, u rodziny i one mogą być zaciągane w takiej wysokości, że no już zaciągając ten dług tak naprawdę nie mamy pomysłu, w jaki sposób spłacimy. Osoby prywatne nie mają takich narzędzi, żeby ten dług odzyskać i tutaj już się rodzi niesprawiedliwość, tak? Później tylko nam zostaje nieodbieranie telefonów, tak? Albo przechodzenie na drugą stronę ulicy, unikanie kogokolwiek. Jest to duża niesprawiedliwość.
Ponieważ no, wiedząc, że nie możemy sobie na to pozwolić, że nie będziemy wiedzieli, z czego oddać, nie mamy takich możliwości, nie mamy takich mocy przerobowych, a i tak komuś mydlimy oczy i pożyczamy, ci tutaj za miesiąc oddam, a wiemy, że nie będziemy mogli za miesiąc oddać. Jest to no grzech, tak? I poważne wykroczenie przeciwko cnocie sprawiedliwości. Także to jest też ważna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Kolejna sprawa. Aha, no to jeszcze dodaję, że za punkt honoru trzeba sobie poczytywać jak najszybsze spłacenie długów, które zaciągamy. One niech będą miały pierwszeństwo przed wszystkim, tak? Chleb ze smalcem, chociaż teraz jest rarytas, tak? Się okazuje czasami, ale rzeczywiście zacisnąć pasa, ale oddać sprawiedliwie to, co się komu należy, nie przetrzymywać. Bo to już też czasami właśnie może nawet podchodzić pod grzechy wołające o pomstę do nieba, gdzie się mówi o wstrzymaniu zapłaty pracownikom. Tutaj też no, wstrzymuje się no, ze swojego jakiegoś tam grzesznego nieraz upodobania spłatę naszego długu. Lepiej zawsze powiedzieć, tak, że jest taka sytuacja, że no pilnie potrzebuję, bo coś się pilnego stało. No nie wiem, no dach się zapadł, tak? No nie wiem, no trzeba pewne rzeczy zrobić, tak? Nie mam pieniędzy, tak? Ale też nie mam, nie zarabiam tyle środków, no żeby mógł to szybko oddać, żeby mógł to szybko zwrócić. No, jeżeli możesz mi pożyczyć na długi, tak, okres, tak, spłaty, no to oczywiście no, trzeba pewne rzeczy zrobić i można pewne rzeczy zrobić, ale to trzeba zawsze umówić się z tym, kto pożycza, z tym, którego wiążemy właśnie ze sobą taką umową, no, dżentelmeńską, że tak powiem. Kolejna sprawa to jest sprawa pożyczanych przedmiotów. Jeżeli chodzi o pożyczane przedmioty, to zasada jest taka, że powinniśmy zawsze obchodzić się z nimi z największą troską. Lepiej dbać niż swoje. I oczywiście wtedy, kiedy już nie potrzebujemy, to niezwłocznie te pożyczone przedmioty oddawać, bo to wynika tak naprawdę z cnoty sprawiedliwości. Coś, co nie należy do mnie, ja tego używam, bo tego potrzebuję i kiedy tylko przestanę potrzebować, oddaję. No nieraz tak bywa, że gdzieś tam przetrzymujemy, najczęściej książki tak lądują gdzieś tam w naszych księgozbiorach i później się okazuje, że nie wiadomo, już głupio oddać, tak, już jejku, 10 lat temu tą książkę pożyczyłem, ale ja nieraz też tak mam, że ja pożyczam, nie zapiszę, ja potrzebuję książki i nie mam. I do tej pory mam full jakiś tam, pulę jakichś tam rzeczy, przedmiotów, które wiem, że pożyczyłem, bo pamiętam, ale twarzy nie pamiętam, komu, tak? No i potrzebuję, no i nie ma, potrzebuję i nie ma. No tak nieraz jest.
Dlatego nikt z was nie chciałby być też w takim położeniu, że będzie czegoś potrzebował nagle i nie ma. Bo jutro jadę na biwak, jejku, nie ma śpiworu. Komu ja pożyczyłem? Wiem, że rok temu pożyczałem komuś te śpiwory, ale nie ma. No i teraz rób co chcesz, no trzeba jechać kupić nowe, tak? No zdarzają, to są takie błahe rzeczy, ale tak naprawdę wynikają gdzieś tam no, z zaburzonej tej cnoty sprawiedliwości, że nie potrafimy oddać temu, co się komu należy. I szanować tych przedmiotów, które do kogoś należy. Kolejna sprawa to jest wyrządzanie komuś szkody. Oczywiście, jeżeli wyrządzam komuś szkodę dobrowolnie, no to jestem zobowiązany pod grzechem, żeby tę cnotę, żeby tą szkodę naprawić, żeby zadośćuczynić tej szkodzie. Natomiast jeżeli ta szkoda była zrobiona niedobrowolnie, tak, przez przypadek, no to nie ma takiego pod grzechem obowiązku naprawy tej szkody, bo nie ma tutaj grzechu, tak, to tylko no, z dobrego smaku, już no, z dobrego wychowania, tak, no, z chrześcijańskiej miłości, no powinniśmy poczuwać się do tego, żeby właśnie tę krzywdę niedobrowolnie wyrządzoną, żeby wyrównać, żeby się zatroszczyć, tak? No bo ktoś, nie wiem, nogi gdzieś tam no, wyciągnięte sobie siedział, czytał coś w poczekalni, ktoś przechodził, nie zauważył, potknął się i złamał, tak? No to chociaż zakupy mu zróbcie, tak? Jak już nie może sam wychodzić, bo ma nogę w gipsie i tak dalej. No tak wypadałoby z ludzkiego punktu widzenia właśnie zatroszczyć się, nawet jeżeli nie z naszej winy, tak? Tylko byliśmy jakimś tam trybikiem w jakimś tam uszczerbku na kimś, no ale powinniśmy się poczuwać się tutaj do odpowiedzialności, ale grzechu tutaj nie ma, tak? Jakiegoś śmiertelnego, czy jakiegoś nadużycia cnoty sprawiedliwości, jeżeli to się zdarzy. Kolejna sprawa, tutaj tak naprawdę bardziej może chyba księży dotyczy, chociaż no każdym, no chyba że ktoś się odnajdzie w tym podpunkcie, żeby, może nie, może i każdy tak naprawdę. Chodzi tutaj o to, jeżeli przyjęło się w depozyt jakieś dobra, pieniądze, jakieś inne walory, to trzeba zadbać o to, żeby tak je zabezpieczyć, żeby w przypadku